Cześć Manko. ja jestem ja więc jesteście na kanale Anti. -PJK. Wiedźmin 3 Dziki Gon. Zapotkaliśmy Sołtysa. Rozmawiamy z nim, zobaczymy, co się wydarzy. Co on ma nam tutaj do zaproponowania. Wyszłałeś? Wynoś się, mutancie, zatracony. Co takiego zrobili ci Wiedźmini? Co zrobili, co zrobili? Przyszedł jeden taki dwa dni, żarł u nas, bo się namyślał i w końcu mówi, że łaskawie potwora zabije. Pytam, ile to nas będzie kosztować. A on, że nie chce pieniędzy, bo widzi, że bieda. Bardzo szlachetnie. I ja tak sobie pomyślałem w pierwszym momencie. Powiedział, że za nagrodę wystarczy mu coś, co mam, ale jeszcze o tym nie wiem. I poszedł. Ale ledwo się zanim drzwi zamknęły, moja dziewka wryk. Pytam, czemu płacze, A ona. No, nie zdzierżę. Utłukę sukinsyna. Opowiadajcie dalej. Ćwiczy głupia, że biednego Wiedźmina potwór uka trupi. I o niego taki ryk? No to już mi powiedziała, że ją zauroczył złym okiem i uwiódł. I to ma być ta jego nagroda? Wiedźmiński bękart? Jeśli to był prawdziwy Wiedźmin, nie musicie się martwić. My nie możemy mieć dzieci. I chwała Bogom! Dopiero by się was namnożyło, ale tego, że mi córkę podstępnie wydupczył pod moim dachem, nie daruję. Mów, gdzie on jest. Zajmę się tym. Dalej na cmentarzu, gdzie miał potwora ubijać, a żeby mu trup flaki, wypruł jebace. No to pójdziemy, sprawdzimy oh. sytuację, co tutaj się. Wyczynia? A ta nam się na, nawidała. O kurczaczki no. Pięść z gólem. I co paskudo? No ale poszło. Dzięki, dzięki. W ostatniej chwili zdążyłeś. Jeszcze chwilka, aby mnie ten gól rozpłatał na dzwonka. Właściwie nie powinienem się wtrącać, tylko obserwować tę nieznaną mi sztukę walki. Do jakiej wiedźmińskiej szkoły należałeś? Do cechu ślimaka? Tylko skąd w takim razie masz medalion z głową wilka? Ty... Ty jesteś prawdziwym wiedźminem. Tak. Można nas poznać po tym, że nie moczymy spodni na widok marnego gula. Odpowiadaj, skąd masz medalion? Kupiłem! Kupiłem od wędrownego handlarza. O nie. Wieśniacy nadchodzą. Nie wydaj mnie, błagam. Potwór ubity. O, a co to? Dwóch wiedźminów? Z jednym się umawialiśmy. <grytanie> Potwór był tak rozszalały, że trzeba było na niego aż dwóch wiedźminów. Wasza to sprawa. Tamten pieniędzy nie chciał, więc nie będzie między wami sporu, jak się nagrodą podzielić. Wszystko się zgadza. Ten tu Wiedźmin zażądał ponoć tradycyjnej zapłaty, a musicie wiedzieć, że jest jeszcze jedna wiedźmińska zasada. Jaka niby? Że jeśli Wiedźmin towarzysza na pomoc Wezwie, musi swój medalion w ziemi zakopać, Fachu się wyrzec i przez rok u starszego we wsi pracować, możecie go tam od razu odprowadzić. Ło, taki wiedźmin to pewnie za dwóch sił. Pewnie tak. Bywajcie, no, dość ciekawe nam się to rozwiązało. No i to by było na tyle w tym odcinku. Ja się że jak nam się Manko.